Tutaj przyniosłeś. Co ty jesteś za firma? Opowiadaj, co wy macie?
Okej, no my jesteśmy firmą Formet Wood. Jesteśmy firmą polską z okolic Opola, z Opolszczyzny i zajmujemy się głównie produkcją drewnianych paneli ściennych.
Mhm. No właśnie miałam mówić, że na podłogowe to mi to nie wygląda.
Nie, podłogowe nie, można by sobie skręcić kostkę, więc jest to produkt dedykowany faktycznie na ściany.
<laughs> Mhm.
Pracujemy z litym drewnem.
Czyli taka nowoczesna boazeria, bo jak sobie pomyślę...
Tak to projektanci nazywają, chociaż my wolimy trzymać się nomenklatury drewniane panele ścienne 3D.
Aha.
Tak sobie to wymyśliliśmy. Pracujemy z trzema rodzajami drewna.
Bardzo ciekawe.
Mamy różne kształty, różne kolory również, także
No bo to pewnie można sobie kolor wybrać w palecie tych wszystkich bejc i całej reszty, tak? One są lakierowane?
no, jeżeli chodzi o orzech amerykański i jesion, staramy się trzymać naturalnych kolorów, aczkolwiek jeżeli chodzi o dąb, on fajnie nam przyswaja kolor, więc udostępniamy taką standardową paletę kolorów, ale jesteśmy zawsze otwarci na dopasowanie tego do projektu.
Aha. Jakby ktoś nagle chciał wyfisiować sobie jakąś baby blue, to jest do zrobienia.
To jest dosyć częste, tak, to jest dosyć częste. Projektanci też wiem, że potrzebują po prostu dopasować zawsze kolor do swojego projektu, więc jesteśmy po to, żeby im pomóc, a nie rzucać kłody pod nogi.
Jasne. A powiedz mi, bo kiedyś taką boazerię traktowało się jako dobry izolat jeszcze dodatkowy, żeby te ściany wycieplić i żeby nie wychładzały się nam wnętrza tak szybko, bądź nie zagrzewały.
Mhm. Mhm.
Rozumiem, że one wciąż spełniają te...
Okej. No, w pewien sposób tak, sam naturalny materiał jest zawsze wartością dodaną do każdego pomieszczenia. Chodzi też o mikroklimat, drewno też fajnie reguluje chociażby wilgotność w pomieszczeniu.
Mhm.
Jeżeli jest faktycznie wilgotno, to potrafi trochę tej wilgoci zassać, później ją oddać, także naturalny materiał, jakim jest drewno, jest zawsze dobrym rozwiązaniem.
Mhm. Absorbować. To by trzeba było zobaczyć chyba w większym formacie, bo takie pojedyncze płyteczki to dopiero <laughs> rozbudzają moją wyobraźnię. Ja sądzę, że dopiero przy pełnej ścianie tego wzoru można by zobaczyć naprawdę efekt tego, jak to wygląda. Rozumiem, że macie gdzieś tutaj stanowisko, gdzie sobie mogę taką ścianeczkę obejrzeć.
Mamy jak najbardziej. Tak, mamy jak najbardziej. Mamy też taką kolorową ścianę, mamy też ścianę taką bardziej klasyczną, plus naszą nowość w takim stylu Japandi, więc pokazaliśmy teraz trzy różne ściany, które można zrobić przy okazji, przy użyciu naszych paneli.
Aha.
Także dla każdego coś dobrego, jak tu mówią. Staramy się wspierać projektantów, dawać im narzędzia do tego, żeby tworzyli własne rzeczy.
Mhm.
Stąd też nasze panele to są pojedyncze elementy, z których można układać tak naprawdę nieskończenie wiele różnych kompozycji. My jesteśmy od tego, żeby dać projektantom narzędzie, żeby mogli robić to, co robią najlepiej, czyli tworzyć i podpisywać się na ścianie po prostu czymś swoim, czymś własnym, swoją własną inwencją.
Coś mi to tak się kojarzy, nie wiem dlaczego, jak na to spojrzałam, to od razu do głowy przyszedł mi nos, bo tam jest tak bardzo drewnianie w środku.
<laughs>
I się zastanawiałam, czy to może też poprawić akustykę we wnętrzu.
Jeżeli chodzi o poprawienie akustyki za pomocą naszych dekoracyjnych paneli, ma to delikatny wpływ. Dzięki temu, że mamy też kształty 3D, jeżeli chodzi o powierzchnię, dźwięk jest fajnie rozpraszany, ale faktycznie jest to raczej znikomy efekt.
Mhm.
A mówię o tym dlatego, że mamy też osobną serię paneli akustycznych.
A, widzisz, to dobrze trafiłam.
Bardzo dobrze, <laughs> bardzo dobre wyczucie.
<laughs>
Pracowaliśmy nad nią z Wydziałem Akustyki Akademii Górniczo-Hutniczej z Krakowa jako projekt badawczo-rozwojowy. Zajęło nam to 2 lata i osiągnęliśmy klasę A pochłanialności dźwięku, czyli tą najwyższą. Jest to produkt w pełni profesjonalny.
No, to jest dobra informacja dla wszystkich audiofili, koledzy, bo to głównie do panów.
Oj, to jest zdecydowanie dobra informacja. <laughs>
Słuchajcie, nowy produkt jest do wzięcia, są akustyczne i one są równie piękne.
One są równie piękne, bo one są na podstawie naszych paneli, tylko z odpowiednią perforacją, więc to są takie faktycznie skrzyneczki, które wieszamy po prostu na ścianie.
Mhm.
Jest to dobra informacja dla panów, tak jak mówisz, ale też dla pań, bo często to jest po prostu dobry kompromis pomiędzy funkcjonalnością a estetyką.
No tak, bo te panele akustyczne to potrafią różnie wyglądać, to fakt.
Tak, jest teraz dużo rozwiązań na rynku, ale faktycznie my szukaliśmy czegoś, co będzie ozdobą, a jednocześnie spełni swoje zadanie. Wydaje nam się, że nasza propozycja jest bardzo dobra, więc i panie są najczęściej zadowolone, i panowie również z takiego rozwiązania.
Mhm. No to najważniejsze, żeby się pospotkać po środku.
Wilk syty i owca cała.
Ale najlepiej po naszej stronie jednak, po naszemu środku.
<laughs>
<laughs> Okej, ja chcę koniecznie zobaczyć, jesteście, bo skoro jesteśmy live, to możemy na pewno wspomnieć o tym, na której hali jesteście.
Jesteśmy na hali F, stąd to jest jakieś 17 minut spaceru, ale jesteśmy na hali F, stanowisko F436, także tak, dokładnie, dokładnie tak.
To jesteśmy dokładnie po drugiej stronie.
Jest tyle pięknych stoisk po drodze, że faktycznie można się pogubić, ale serdecznie zapraszamy, bo warto, widać nas z daleka, mamy taką bramę w pastelowych kolorach, żeby faktycznie nas nie ominąć, także serdecznie zapraszamy.
Mhm. Rozumiem, że u Was i fachowcy, i detaliści mogą przyjść na zakupy. Nie trzeba być koniecznie firmą, żeby zrobić sobie zakup.
Mhm. Nie, absolutnie nie. Współpracujemy z klientami indywidualnymi z całego świata. Mamy też wewnętrzny zespół projektowy, więc jeżeli klient zgłasza się do nas, to co potrzebujemy znać, to jego preferencje co do gatunku drewna, co do modelu, najlepiej zdjęcie jego ściany wraz z wymiarami.
A co jak ja bym nagle sobie wymyśliła, wycudowała jeszcze jakiś inny kształt? To jest jakieś granice tutaj, które możemy jeszcze poprzesuwać?
Powiem tak, nasza oferta jest dosyć szeroka i cały czas ją powiększamy. Mamy 10 standardowych modeli w ofercie, plus teraz mamy jeszcze dwie kolejne kolekcje. W związku z tym staramy się zaoferować coś dla każdego. Z innymi kształtami jest na przykład o tyle problem, że nasze panele, jak wspomniałem, są z litego drewna, czyli bok naszego panelu ma 25 cm i to jest pewnym ograniczeniem o tyle, że my chcemy drewno najwyższej klasie. I znaleźć deski, które są w tej klasie, już jest pewnym wyczynem, więc na przykład znaleźć deskę, która miałaby mieć 40 cm na na przykład 40 cm, mogłoby już być problemem, więc staramy się ograniczać przynajmniej do konkretnych wymiarów, ale zawsze jesteśmy gotowi rozmawiać.
Mhm. Rozumiem. Ale gdybym na przykład chciała obłości więcej, bo teraz obłości są bardzo mile widziane we wnętrzach.
Mhm.
Stąd ten łuczek mnie tutaj tak zajawił, od razu powiem.
Mhm.
Więc gdyby mi się na przykład zachciało mieć owalne takie panele z wypełnieniem pomiędzy takim rombowym, to dałoby się to zrobić?
Mhm. No, okej, rozumiem.
Kombinuję. Mogę Cię zapędzić w kozi róg tym pytaniem. Nie wiem, czy tego właśnie nie robię.
To znaczy to wygląda tak. Ja odpowiem, że wszystko jest możliwe, ale potem muszę się tłumaczyć przed <laughs> menedżerem produkcji.
A, rozumiem.
Ale tak, z mojej strony nie widzę problemu. Potem musimy to po prostu ograć.
Zapytać zawsze można.
Potem musimy to ograć w jakiś sposób technicznie, ale zawsze jesteśmy otwarci na to, żeby rozmawiać. Jesteśmy po to, żeby przekraczać granice, a nie je wyznaczać.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Okej, to chodźmy na te 17 minut spaceru, zobaczmy, co tam u Was słychać.
Serdecznie zapraszam. <laughs>